Nad Gilem. Anna Brejnakowska. Srebrzyste zwierciadło bajecznego krajobrazu. W czarnej toni zatopione chmury. Drzewa stoją na głowie i rytmicznie falują. Perkozy z płotkami figlarnie nurkują, a zza rogu trzciny wydra się wychyla i patrzy, jak jaskółka potrąca motyla i gna dalej w błękity niebieskich przestworzy. Liście i promienie przetkane pajęczyną wibrują na wietrze wraz z dostojną trzciną i błyszczą, i szepczą, a świerszcz im wtóruje i muzyka gra. Jego wysokość łabędź na zwichrzonej fali podąża za śladem wioślarza w oddali. Wszystko zanurzone w odgłosach natury, gdzie żuraw robi swoje, a deszcz pada z góry.